Księżniczka Oberżyna. Oto historia oberżyny. I nie, nie mam tu na myśli warzywa. Wszystko zaczęło się od rolnika o imieniu Jack, który mieszkał w małym królestwie Flaminki. Jack hodował tylko oberżyny. Tak, warzywa. Zarabiał na skromne, spokojne życie. Właściwie w całym królestwie panowała cisza. Ale do tego dojdziemy później. Pewnego dnia, gdy Jack zbierał plony, usłyszał płacz dziecka. To była dziewczynka, wokół wielu dojrzałych bakłażanów. Dziewczyna miała na sobie naszyjnik z pereł wokół talii.
Jesteś tu sama, Kruszyno?
Rozejrzał się za rodzicami, ale nikogo nie ujrzał. Postanowił zabrać ją do domu, by lepiej się nią zająć.
Saro, zobacz, co znalazłem na polu. To dziewczynka. Znalazłem ją wśród bakłażanów. Ma na sobie bardzo drogi naszyjnik z pereł.
Choć para była zdziwiona, postanowili głęboko ukryć naszyjnik z pereł i zaopiekować się dzieckiem. Jack i Sara nie mieli własnych dzieci. Przyjęli dziecko jak błogosławieństwo.
Ale jak ją nazwiemy?
A co powiesz na oberżyna? Bo tam ją znalazłem.
I tak narodziła się Oberżyna. Na drugim końcu królestwa znajdował się ogromny pałac, w którym zawsze panował mrok.
Wasza wysokość. To, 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 to śnia, śniadanie.
Czy to miąższ w moim soku?
Nie, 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 to znaczy... Nie, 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 nie wiedziałem, czy zatrzymać miąższ, czy nie.
A moje nietoperze. To dobrze. Nie będę zła, to znaczy... Po co się złościć, skoro mogę po prostu zamienić cię w królika, prawda?
Poznajcie Vivianę, wiedźmę. Nie tylko zaczarowała księcia Flaminka, ale także przemieniła prawie całe królestwo w zające, kury i wrony. Dlatego w królestwie Flaminek było cały czas cicho. Aktualnie nie było tam wielu ludzi. Viviana bardzo lubiła swój magiczny kociołek. Zazwyczaj pytała go o wszystko. Ale tym razem w magicznym kociołku pojawiły się wieści.
Och, wasza wysokość, wyznam z bólem, że twoje tyraniczne rządy wkrótce dobiegną końca. Oberżyna będzie twoją zgubą.
Oberżyna!
To prawda, wasza wysokość. Oberżyna to nie tylko warzywo.
Przestań! Jestem zła! Warzywo będzie moim krańcem? Jak śmiesz mnie tak poniżać?
Wiedźma była tak wściekła, że na zawsze zamknęła kociołek. Ale potem pomyślała.
A gdyby ktoś miał dodać do bakłażana coś paskudnego i dać mi zjeść? Lepiej dmuchać na zimne.
Natychmiast kazała swoim służącym wyrwać wszystkie wyhodowane bakłażany i natychmiast przerwać uprawę tych warzyw. Bakłażany zniknęły z krainy Flaminek. Z drugiej strony Jack i Sara mieli w swoim domu oberżynę. Wkrótce zdali sobie sprawę, że jest magiczną istotą. Dorastała szybciej niż inni i w ciągu kilku miesięcy wyrosła na najpiękniejszą kobietę.
A, Ober, co tam trzymasz? Tato, stworzyłam smoka z ognia.
Jack i Sara chcieli trzymać oberżynę jak najdalej od wiedźmy, ale przeznaczenie zaplanowało coś innego. Pewnego dnia, gdy książę załatwiał sprawę wiedźmy, zauważył na polu coś dziwnego.
Zaraz. Czy to warzywo?
Książę podszedł bliżej i gdy już prawie miał dotknąć pozornie dużego bakłażana,
O! Oj, tak mi przykro. Myślałem, że jesteś warzywem.
A to było niegrzeczne.
Cóż, nie było. Niegrzeczne jest zmylenie przechodniów.
Co?
ponieważ oberżyna nigdy nie odważyła się wyjść z jej domu, nie wiedziała, że osoba przed nią to książę Jakub, prawowity władca flaminek, zaczarowany przez wiedźmę. Gdy książę zaczął rozmawiać z oberżyną, zupełnie zapomniał o wiedźmie. Z jakiegoś powodu księciu łatwo było zapomnieć o czarownicy, gdy oberżyna była obok. Rozmawiali aż do zachodu słońca i od razu się bardzo polubili.
Nigdy nie zapytałem, jak masz na imię.
Nazywam się Ober. To skrót od...
Hej, dlaczego nie wpadniesz do mojego pałacu? Nie mam wielu przyjaciół. Będę zaszczycony, mogąc cię gościć.
Oberżyna, która była bardzo ciekawa swojego nowego przyjaciela, była bardzo podekscytowana, żeby zobaczyć jego świat i od razu się zgodziła. Ale gdy tylko książę wrócił do pałacu, coś sobie przypomniał.
Zapomniałem wykonać zadanie, o które prosiła królowa. Abi, poczekaj tu. Muszę iść. Um, dobry, dobry wieczór, wasza, wasza wysokość.
Tak, niestety to dla mnie nie jest dobry wieczór. Gdzie są moje jabłka, Jacob?
Zapomniałem o tym, wasza wysokość. Ja spotkałem te, te dziewczyny.
Dziewczyna? Jak śmiesz mówić o dziewczynie w tym pałacu? Próbujesz mnie zirytować, Jacob? Chcesz, żebym zamieniła cię w wronę?
Czarownica nie wiedziała, że oberżyna obserwowała ich, a żeby powiedzieć prawdę, to najbardziej zirytowało ją to, w jaki sposób ta królowa rozmawia z księciem.
Przepraszam, wasza wysokość, ale to nie w porządku, że rozmawiasz z księciem tym tonem i nie dajesz mu szansy na wyjaśnienie.
Nikt nigdy nie przerwał wiedźmie. Jej gniew nie znał granic.
Jak śmiesz, ty złodzieju! Wchodzisz do mojego domu bez pozwolenia. A potem ośmielasz mi się przeciwstawić? Nie jestem złodziejem, mam na imię Ober. A to skrót od... Nie dbam o to! Do lochu z nią! <laughs> Przepraszam, tato. Nie powinna była wychodzić z domu.
Oberżyno! Nie jesteś tylko magiczną istotą. Jesteś księżniczką farm i obrończynią pól. Przyszłaś na świat w ludzkiej postaci, by chronić mieszkańców Flaminek. Musisz uratować to królestwo ze szponów złej królowej. Uwierz w siebie, Oberżyno. Tylko ty możesz pokonać królową.
Mówiąc to, magiczny pył zniknął. Oberżyna wzięła głęboki wdech, po czym wstała. Wiedziała, co musi zrobić.
Co? Niby jak wydostałeś się z lochu?
Pomogliśmy jej. Mamy dość twojej tyranii. Nadszedł kres okrucieństwa.
A niby kto wam pomoże? Ta dziewczyna? Niby jak? Kocioł już mnie ostrzegł, że bakłażan będzie moim końcem. A w królestwie obrzeżyn już nie ma. Nic nie możecie mi zrobić. Twoja niecierpliwość jest twoją zgubą. Nigdy nie pozwoliłaś mi dokończyć zdania i podać pełnego imienia, prawda? Jestem księżniczką Oberżyną, obrończynią tych pól. Nie!
Przerażona wiedźma wypuściła ogień z opuszków palców i rzuciła w nim w oberżynę, ale
Aha! Ogień to stary przyjaciel.
Oberżyna złapała ogromnego smoka z ognia i odesłała go z powrotem na wiedźmę.
Nie!
Czarownica zniknęła. Książę wybudził się ze swej klątwy, a wszyscy, którzy zostali przemienieni w zwierzęta, zmienili się z powrotem w ludzi.
Hurra! Nasz wybawca! Nasz wybawca!
Księżniczka Oberżyna podziękowała Jackowi i Sarze za opiekę nad nią. Jej ojciec zwrócił jej naszyjnik z pereł.
Ten naszyjnik skrywa całą moją magię, ojcze. Dopóki ten naszyjnik pozostanie w królestwie flaminek, cały mój lud i moje pola będą tu zawsze chronione. Książę Jakubie, jesteś uczciwy, hojny i odważny. Jesteś prawowitym władcą flaminek.
Czy zobaczymy się jeszcze?
Zawsze będę w pobliżu ciebie, uśmiechając się do każdego świeżego żniwa i każdego zasianego ziarna.
Mówiąc to, Oberżyna pomachała na pożegnanie swoim ludziom i zniknęła na tych samych polach, z których pochodziła. W królestwie flaminków został przywrócony spokój. Wszyscy zaczęli lepiej dbać o swoje pola. Flaminowie byli szczęśliwi i radośnie żyli dalej.